No dobra, jesteśmy na przedszkolu i gramy Nemesisem. Jak widzicie, uważam, że to jest jeden z lepszych buildów na niego. Z uwagi na to, że zobaczcie, mamy tutaj Lethal Pursuera, co daje nam od razu od początku gry widok, gdzie są nasze surwy kochane. A co za tym idzie? Możemy szybko do nich dojść i szybkie powalenie zrobić. To jedna latarkowa została powalona, druga jest za nami. Zatem jak ten build działa? Pozwala nam na początku gry pójść do surwów i nabić sobie mutację na Nemezisie tutaj. Bo jak wiadomo, z prawego nabijamy sobie mutację. Mamy już prawie drugi level. I używam do tego Korupta, żeby jak najdłużej blokować geny. Zombiaczek tutaj chyba idzie do kogoś. Zatem mamy wówczas czas, żeby sobie, prawda, tą mutację nabić. Do tego używamy popa i Pain Resonance'u, żeby troszeczkę spowolnić grę na genach. Koleżanka będzie nas lupować. Ale dostanie hitka i niewiele jej to da. I powinniśmy ją złapać za momencik, właśnie teraz. No. Jest to chyba jeden z najlepszych buildów, jaki możemy złożyć pod Nemesisa. Patrzcie, tam Dwightik sobie stoi przy genie, bo boi się, że wybuchnie. Znowu. Możemy tutaj zombiaczka walnąć. Dwight chyba awczy. Dwightie? Okej, kolega sobie poszedł AFK, nie przeszkadza mi to. Zatem, jak widzicie, Lethal Pursuer dał nam value na początek gry. Od razu wiedzieliśmy, gdzie oni są, poszliśmy, sprzedaliśmy prawie drugi poziom mutacji sobie od razu oraz powaliliśmy surwa. A zombiaczków już nie muszę niszczyć. Koleżanka już się chyba poddaje na haku. Dokładnie tak. No to co, nie musimy się spinać o nic już, bo ta gierka raczej pójdzie po naszej całkowitej myśli. Tutaj mamy easy powalonko. Druga koleżanka z latarką już nie żyje. Dwight jest uleczona, ale pewnie awczy. Koleżanka już się poddaje po prostu. Zatem powieśmy ją sobie.
Czy Dwighcik? Dwighcik nie stoi. Ale Dwighcik dostanie hitka. Tam chyba widziałem, koleżanka zdejmuje. Myślę, że damy Dwightowi szansę. Powalimy go po prostu. I damy mu... O! Proszę bardzo, off the recordzik. Damy mu okazję jeszcze trochę pożyć z uwagi na to, że no jednak awczył, kiedy go powaliłem. Kolego. Leż sobie w tej piwnicy, my pójdziemy po twoich kolegów. Koleżankę chyba powalił zombiak. Na pewno nawet. Po prostu się poddała. A ten zombie do kogoś zmierza? Gdzie idziesz, kolego? No, nigdzie nie idzie. No to co? Powiesimy ją sobie i zagramy po prostu jeszcze jedną giereczkę po tym. No bo niestety surwy dostały takie wciry, że się poddały. Dobra. Dwighcik. O. No witam. O, balanced landing. Czyżby kolega robił questa? <laughs> A ja mam questa w ogóle na niszczenie palet i ścian. O. O. Jak mi przykro, Dwight. Tam się <laughs> zombie jak wyjebał do piwnicy. Śmiesznie, śmiesznie. No i teraz pytanie, gdzie jest pan? Pan Ash. Gdzie on się chowa przez całą rozgrywkę? Ukręcili jednego gena na początek gry i to tyle. A dlaczego? Nie wiem, podejrzewam, że ta Kate'ka po prostu zobaczyła, że Dwight awczy i stwierdziła, a walić to, nie będę się starać. No ale niestety tak to jest z surwami. Jak ja gram surwami sobie z kolegą, to też się trafiają nam tacy <laughs> współpracownicy, że to tak nazwę, że pożal się Boże. Aha! On sobie wziął offering, że obok krzaka się respi ten. I pewnie kampił tam. No to co? Mamy po giereczce już. Hatch sobie znajdzie na pewno i otworzy. Znaczy wskoczy do niego. Albo nie?
Albo nie? Gdzie jest ten kolega? Zapomniał o tym? Pewnie w przedszkolu. Sobie otwiera bramę. Ale dobrze, niech ucieknie. Powiedzmy, że mu się należy za, prawda, ragequit. Ragequit, jeśli mogę to tak nazwać. Za podłe zachowanie tej kolegi, koleżanki survivorki. Ten ząbek mógłby z tej piwnicy w ogóle wyjść? Gdzie jest ten Ash? Go przez całą grę nie było widać. No patrzcie, on nie ma ani jednego haku. Klucza też nie miał, więc chociaż nie otwiera. No musi bramę otwierać. Ale tego nie robi. Fajnie, jakby ten zombiak podszedł pod bramę, by mi dawał info. No nic, <laughs> musimy to przeczekać. O, no i otworzył bardzo dobrze. Chował się całą grę pizdeczka. Proszę wywalać. O! Uś! No cóż, bardzo, bardzo przykra gra. Ale co mogę na to poradzić? No. Takie surwy. Obraziły się za awka. Spróbujmy jeszcze jedną gierkę. Nie mamy już Blood Party niestety. Ale mamy torty. Weźmiemy tort. No i używamy też sobie dwóch addonów, które sprawiają, że dostajemy więcej mutacji za zombiaczki. O kuźwa. Tutaj dwa latarkowe śmiecie jakieś. Z Rosji jeszcze. 2500 godzin. I 1000 godzin. No dobra, będzie ciekawie. I one działają tak, że kiedy zniszczymy zombiaka tentaklem, dostajemy 50% mutacji. I drugi, że dostajemy 100% mutacji. Także możemy sobie tą mutację na początku też nabijać na zombiaczkach. Ale głównie nam zależy oczywiście na... No i serwy sobie biorą mapę, bo to są kurde parówy dęte. Pewnie jakieś Survive with Friends będzie lupowańsko. Ale to nic dziwnego przy ludziach, którzy mają 2,5 tysiąca godzin, prawda?
Zobaczymy, jak ten buildzik zadziała właśnie na tych państwa tutaj, co dostaniemy w tej giereczce. Może dadzą mi jakiś challenge. Nawet malutki. No bo tamta gra, no to przyznajmy, no. To było proste. <laughs> Przez to poddanie się Kate'ki na haku to było bardzo proste i tego Dwighta wczącego. Dobra, Wreckers Yard. Na Nemesisa ta mapa nie powinna być jakaś super najgorsza. Tam widzimy surwów. Dwóch. Tam jednego. Oho. No to koleżanko co? Gonimy się. Koleżanka chyba nie wie, gdzie jest. Dobrze, ładnie. Uderzmy sobie. I polecimy na tą typiarkę od razu. Powalimy tutaj tą. Latarkowe śmiecie. Spopujemy sobie tego genika. Jakiś gen się cofnął. I teraz gdzie ta typiara może być? Pewnie gdzieś tam się chowa, ale walić to. No taki lucky hit bym powiedział w tym momencie. To nie sięg. Teraz aż się dziwię, że to nie było zasięgu na to. O, tutaj koleżanka się wyleczyła. Zrańmy ją znowu. I zostawmy ją, pójdźmy za kimś innym. Tutaj za tą małpą. Zobaczmy, czy tu ktoś jest z latareczką. No było, ale nie za późno trochę.
Klaudetka ta 2,5 tysiąca godzin. Okej, tamto się znowu wyleczyła. Klaudetka próbuje zwrócić na siebie uwagę, ale szczerze powiedziawszy to wolałbym jej nie gonić. No właśnie z uwagi na to. Ona wie, co robi. Odpuśćmy ją. Pójdźmy na nich. <clears throat> Nie tak się powinno grać, że powinniśmy mieć gdzieś tych surwów, którzy są tak mocno ogarnięci. Bo wyeliminowanie ich da nam bardzo niewiele. No. To se poświeciliście latareczką, koledzy. Cieszymy się bardzo waszym szczęściem. Możemy tego gena iść kopnąć. To jest oczywiste, że będzie presja na mnie narzucana z ich strony. Powinniśmy wyeliminować tą szmatę. Ułatwimy sobie grę tunelikiem. No, pod warunkiem, że trafię. To się stało, misiu kolorowy. Wbiegłaś sobie w ściankę. Dobra, to mamy lupę, mamy zombiaka. Możemy go trochę wykorzystać. Złapmy tą Klaudetkę sobie. Weźmy ją na opa. I niestety do Skurczhuka raczej wolałbym nie iść. Trochę jest daleko, trochę może to czasu zmarnować. No właśnie, oni sobie robią geny w tym czasie i to jest duży problem. To jest bardzo duży problem. Ale tam widzę tą koleżankę ranną, więc chyba Chyba się za nią byśmy puścili. I ją wyeliminujemy z teleturnieju. No, także koleżankę mniej. Lekko została stunelowana. Ale to jest taktyka, umówmy się. I oni robią gena tam albo tam teraz. Tutaj tam małpa jest, ale mam to gdzieś. Podnieśmy ją, póki nie ma latarkowej tutaj. O, ragequit, no jak mi przykro. No i co? Mamy Klaudetkę do złapania. I mamy Kate'kę do odnalezienia, która się nie pokazuje zbytnio. Klaudetka gdzieś tam poleciała, więc te dwa geny mogą być robione. I zapewne tak jest. Bum. To nie spodziewałaś się, że mam taki zasięg. O, zombiaczek jak tam ładnie blokuje. Dobra, ona sobie odbiegnie. I możemy trochę czasu na nią teraz poświęcić. Widzieliście to? Puściłem whipa? A mimo to... No zakładaj sobie 360 w powietrze. <laughs> Na takich ciasnych miejscach przykro mi, Claudette, ale nie, nie, nie. Proszę leżeć. Uwielbiam tego typu killerów, bo jednak mainuję huntreskę i takie jakby mini strzelanie, że tak powiem, no bo jednak trzeba trafić z tego whipa, to jest coś, co lubię i w czym jestem w miarę okej. I teraz pytanie, czy Kate'ka coś robi? Czy któryś z tych genów jest kręcony, czy ona może będzie kampiła na hacza? No ten gen jest nietknięty. Ten się regresuje, więc została opcja. No dobra, jest Kate'ka. Pogonimy ją. <clears throat> Damy Claudette trochę oddechu.
Cześć, Claudette. To nie trafiło? Smacznego uderzenia. Jestem zawiedziony, że nie trafiłem tym pierwszym jak bot. Dobra, zwarzywiłem. Przyznam. To było głupie. Ona też ma latarkę. Dobra, zombiaczku, pilnuj moich interesów tutaj. O, no i ją elegancko odgonił. Myślałem, że to sięgnie jednak. Po co ja próbuję na ten whip? Po co ja to robię? Ja sobie sam troluję gierkę w tym momencie. No. Nie wierzę. To co ja robię. Po prostu jak bot. Dobra, tu paleta była, ale leżąca na szczęście. Klaudetka już chyba się nie ma czym wyleczyć nawet. Wiem, chyba... Dobra, powieśmy. Może jakiegoś gena kręci. Nie zwracajcie uwagi na tego chase'a, który się przed chwilą dział. To był istny wypadek przy pracy. Dobra, spójrzmy, scratch marków tam nie widać. Ale za to Klaudetkę słychać i sprint burstik odpalony. Znowu byłem z dala od palety, mi się wydawało, a jednak byłem bliziutko. <laughs> Dobra, Klaudetka powinna mieć pewną śmierć w tym momencie. No i tak się też zakończy. I jak widzicie, build działa. Surwy nawet rage quitują z gierki. Także rozpykaliśmy nawet typa, który ma dwa razy tyle godzin co ja. Myślę, że poszło nam całkiem sprawnie. No <clears throat> nie biorąc pod uwagę tych miśniętych whipów. Ale myślę, że można to sobie wybaczyć i użyjecie sobie tego builda, jeśli posiadacie Nemesisa i lubicie grać w DBD.
A tymczasem, jeżeli odcineczek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, a także zachęcam do subskrypcji, jeżeli jesteście nowi. A tymczasem życzę wam miłego dnia. Na razie. Pa, pa.